Serce bije w rytmie retro.
Chcesz, to uciekniemy w przeszłość.
Dzisiaj nie martwię się resztą.
Tyle historii wciąż przede mną.
Cześć, witam na kanale, tu Pixel Luk, a dziś chciałbym zaprezentować Wam, co udało mi się kupić do mojej kolekcji gier na PlayStation 4. I jest to gra Huntdown w wersji Limited Edition. Tą wersję limitowaną kupiłem na eBay w cenie 200 zł. Naprawdę udało mi się fajnie to kupić, bo ceny i sięgają 300 i 400 zł. Naprawdę była to fajna oferta, więc postanowiłem ją kupić. Jest to wydanie fizyczne tej gry. Jeszcze nówka sztuka, nieodpakowana. Można także tą grę kupić w wersji cyfrowej na PS Store za 89 zł. A więc zapraszam do prezentacji. Edycja limitowana gry Huntdown na PS4 zapakowana jest w takie fajne kartonowe pudełko. Naprawdę prezentuje się to świetnie. A w środku znajdziemy taki zestaw przypinek z głównymi bohaterami z gry, czyli łowcami nagród. Bardzo fajnie się to prezentuje. I oczywiście mamy wersję pudełkową gry na PS4. Tutaj mamy oczywiście z tyłu krótkie wprowadzenie do gry oraz screenshoty z gry. Jest to gra na jednego i dwóch graczy. Świetna retro produkcja. A w środku znajdziemy oczywiście samą płytkę z grą oraz jako dodatek instrukcję obsługi w wersji fizycznej.
I tutaj mamy przedstawioną całą mechanikę gry oraz oczywiście mamy tutaj zestaw broni. Też fajny dodatek, możemy zapoznać się. Oraz krótki opis gangów, które będziemy zwalczać w grze. Naprawdę fajny dodatek. Fajnie, że jest taka instrukcja w wersji fizycznej. I tak prezentuje się wersja fizyczna gry Huntdown. Powiem Wam, bardzo fajnie, że jest coś więcej niż same pudełko. Jest ta instrukcja, są te przypinki. Naprawdę fajne dodatki. Gra Huntdown to gra z gatunku Run and Gun z elementami platformowymi w klimacie cyberpunka, która charakteryzuje się świetną grafiką 2D, tak zwany pixel art z czasów konsol 16 bit. Gra jest świetna, naprawdę polecam zagrać, tak zwany sztos. Moja ocena to 9 na 10, a więc zapraszam do prezentacji rozgrywki z gry.
Enter a future where crime rules the streets. When the citizens are in trouble, they call the authorities. When the authorities are in trouble, they call the bounty hunters.
Showtime!
Anaconda, she knows the meaning of life.
Pop, pop, pop!
That's why she can take it away so easily.
I'll blow your head off!
Her jacket size says 38, special, and her favorite smell is fear.
Die!
John Sawyer, cyborg. He's been a man since he was a boy.
Enjoy your flight.
Everything he owns is made out of metal.
Oh, reliable.
His blood type spells AK-47.
Get out of my sight!
Though he only donates other people's blood.
<laughs> Yeah.
Horror has a name. It's Mo Man. But those who stand in the killer machine's path know him by the name Grim Reaper.
Why don't they just sterilize the population?
He knows everything except mercy.
Empathy module not responding.
When Mo Man looks at you, you look at your grave.
Batter up. Strike.
You may hunt down those who have it coming.
Get up, do your job!
Too bad they all have it coming. The Hoodlum Dolls. Yeah. The Misconducts. The Heat Seekers.
The number one suspects. Hunt 'em down and make a healthy living by making living unhealthy. In
Huntdown.
I tak właśnie prezentowałaby się wersja Limited Edition gry Huntdown. Jest to naprawdę świetna gra w retro klimacie konsol 16-bitowych. Jeśli lubisz strzelanki z elementami platformowymi, to jest gra dla Ciebie. Naprawdę świetna gra, polecam zagrać. Jeśli podobał Ci się filmik, zachęcam do lajkowania, subowania, komentowania. Zostaw jakiś fajny komentarz. Dzięki temu film dotrze do większej ilości odbiorców, a to pomoże mi w rozwoju mojego kanału. Jeśli chcesz wesprzeć mój kanał, możesz postawić mi wirtualną kawę. Link zostawiam w komentarzu. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć. Do następnego filmu.